Panie trenerze, 10. wyjazdowe zwycięstwo, drugie po dogrywce, ale emocje chyba były bardzo, bardzo duże i ciśnienie też. Jak się to skończy?
Takie 10. zwycięstwo. Chcę pogratulować teraz moim chłopakami. Wytrzymaliśmy presję, wytrzymali tam w Lublinu jest bardzo ciężko grać, atmosfera jest ciężka i po prostu mieliśmy szczęście na końcu. Wojtek Pisarczyk trafił to trójeczku, a przed tym Marian dobitku i wygraliśmy ten mecz. Zawsze, jak mówię, szczęście dopisują lepszy.
Czy ta ostatnia akcja Wojtka Pisarczyka tak miała wyglądać, czy to troszeczkę tak było robione?
Z tej ostatniej zagrywki, która jest 2 sekundy do końca, jest dużo innych możliwości. Znaczy każdy zawodnik oprócz tego, co podaje, ma swoje zadanie. A ten, który podaje, ma podać piłkę najlepszemu, który jest u tej opcji. U tej chwili Wojtek Pisarczyk był na lepszej pozycji do rzutu i on dostał tu piłkę. Wcześniej przebiegał poza zasłonami i dostał tu piłkę na rzut i trafił ten rzut. Codziennie on daje 200 do 300 takich rzutów i nie dziwię się, trafili, ten chłopak jest warty tego, da ten rzut trafi.
Panie trenerze, w środę ostatni etap tej wyjazdowej epopei drużyny, wyjazd na mecz pucharowy do Gliwic. Drugoligowy przeciwnik, ale z mocną pierwszą piątką.
Słuchaj, jesteśmy szczęśliwi, co się na końcu kończy te wyjazdy. Mamy dość tych wyjazdów i zespół jest bardzo zmęczony tymi wyjazdami i to jest bardzo ciężko grać 40 parę dni, nie grać na swoim boisku, nego grać na boisku przeciwnika. Takie błędy nie mogą być, nie możemy robić takie błędy dalej, albo błędy PZ Kosz, albo błędy w naszym zarządu. Znaczy musimy to na jakiś sposób to uregulować i nie grać tak jak teraz. Mecz z Gliwicami będzie bardzo ciężki, a ten zespół, z tego co ja wiem, grają bardzo dobrą koszykówkę i stać ich na graniu pierwszej ligi. Oni są gospodarzy tego meczu, mecz jest u środu. My już w tej chwili nismo przygotowani do tego meczu, zaczynamy teraz na treningu robić przygotowanie przed ten mecz i jestem dobrej myśli, idziemy ten mecz wygrać. Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy.
Panie trenerze, po powrocie z Gliwic wreszcie mecz na swojej hali z Astorią Bydgoszcz. Zespół Astorii przeżywa jakieś tam wewnętrzne pewnie też i problemy. Przegrał w dramatycznych okolicznościach z Łańcutem, ale nie będzie to na pewno łatwe spotkanie, ponieważ na lidera dodatkowo się zespoły mobilizują.
Rok temu smo przegrali tu sa Bydgoszczy, tam 3 kolejki do końca przegraliśmy ten mecz, Bydgoszcz się pokazała wtedy lepsza. Teraz liczymy na rewanż, rewanż musi być udany, gramy przed swoimi kibicami.
Chłopaki chcieli pokazać swoje wartości, umiejętności, liczymy na zwycięstwo i dobry, bardzo dobry wynik. Chciałem skorzystać z okazji i zaprosić kibice nasze, które są na każdym meczu i które nas bodrą cały czas, da przyjdą co większej możliwości, znaczy da przyjdą do tu halu na pewno, da pogratulują chłopakami za bardzo dobre wyniki, które są do tej pory osiągnęli.
Czyli to zapraszamy kibiców do wygrania tablet, więc to też pewnie dodatkowa motywacja, żeby pojawić się na hali.
Tak jest.